z tego, z drzwi.
Otwieram ci drzwi, z- zapinam pas i...
Zostawcie mnie!
No to pojedziemy tak.
A ty wiesz, jak to się robi, czy nie?
dwadzieścia osiem plus jeden dziesięć pięć na szpital.
Zostaw go, bo ty, ty go tak zabijesz.
I o to chodzi.
Nie, dobra. Ja go wsiadzie. A, dobra, chyba że tak.
O, dziękuję.
Kurwa, to nie działa.
Jak nie działa? Dzisiaj działało. Ty po prostu jesteś zepsuty.
Nie, to po prostu ktoś tu jest głupi.
Ktoś, kto nie pije, ten... <laughs> Musiałeś.
Oj, przepraszam pana, chyba się coś panu stało, wysiadając z pojazdu kolejny raz, gdy pan miał zapięte pasy. Oj, jak przykro.